Cześć! Na paletę sobie przygotowałam już trzy kolory, biały, żółty i ochrę żółtą i stworzymy taki kolor bardzo jaśniutki, tu mniej więcej w połowie i myślę, że jest dobry. Weźmy sobie taki pędzelek i rozmaszmy tutaj. Pędzel jest delikatnie zwilżony, żeby farba lepiej się rozprowadzała. Spójrzcie, to ma być bardzo, bardzo jaśniutki kolor. Teraz stwórzmy sobie drugi kolor. Wezmę troszeczkę niebieskiego, ale tak naprawdę trochę. To musi być bardzo jasny odcień. Bierzemy sobie pędzelek i zaznaczamy jeszcze z tej strony delikatnie. Weźmy sobie jeszcze ten kolor, co poprzednio i tutaj jeszcze postarajmy się, aby to przejście było gładsze. Stworzymy sobie teraz zarośla w tle. Ja do tego lub tego koloru dodam, może do tego, dodam troszeczkę koloru niebieskiego. Stworzę taki odcień dosyć, dosyć jasny nadal. Więcej tej ochry. Jeszcze trochę. To ma być taki odcień zgaszony, nieco szarawy, może jeszcze trochę czerwonego, tak, ale tak troszkę. I wyszedł nam taki ciekawy odcień. Może jeszcze trochę ochry i żółtego, a żółty. Zobaczymy. Ok. I teraz tym kolorem sobie zaznaczę właśnie jakieś tam zarośla. Zobaczę, czy on... Wydaje mi się, że jeszcze trochę jaśniejszy może być. Czyli jeszcze tak zrobię. To musi być naprawdę jaśniutki odcień. Chodzi o to, żeby uzyskać taki efekt mgły. Chcę, żeby tutaj z tyłu te wszystkie obiekty były niewyraźne.
Teraz może wezmę troszkę tego czerwonego tutaj i żółty. I zobaczmy, co tu wyszło. No jeszcze żółty i niebieski. Tutaj chcę uzyskać już taki naprawdę bardziej przypominający szary kolor. Możemy dodać trochę czarnego, ale tutaj też wyjdzie. Jeżeli będziemy mieszać te kolory, też wyjdzie szarawy odcień. No, ciekawy. Zaraz go zobaczymy. Sprawdźmy go. Też bardzo ciekawy, więc ja sobie go jeszcze może dodam w niektóre miejsca. Do tego koloru jeszcze dodam kapkę niebieskiego i czerwonego, powiedzmy. O, miała być kapka, ale okej, niech będzie. I może jeszcze tak bardziej z przodu, może tu na tej wysokości jeszcze dodam, powiedzmy, taką choineczkę niech będzie. Może tak zrobimy, żeby było łatwo to wytłumaczyć. Tutaj mamy pień i teraz sobie w jedną stronę i w drugą, w jedną i w drugą. I tak sobie schodzimy. Przy czym tutaj tak możemy nadać już taki nieregularny kształt, czyli przyklepać, powiedzmy. No i nie robimy jednej wielkiej plamy, tylko zostawiamy przestrzeń pomiędzy gałęziami. Tutaj. Okay. Stworzę sobie teraz taki bardziej zgaszony kolor. Może wykorzystam ten, co tutaj jest i znowu wezmę niebieski, czerwony i trochę ochry. Zobaczymy, co to nam wyszedł za kolor. Coś takiego. I w sumie to by mogło tutaj być. Tylko dodam jeszcze trochę niebieskiego i czerwonego.
Teraz stopniowo będziemy dodawać do tego ochrę. Tutaj powiedzmy i niebieski. Jeszcze więcej ochry. Zielonkawy kolor. I powoli będziemy tutaj już uzyskiwać ten pożądany odcień. Na razie tak delikatnie, tak żeby te kolory nie różniły się zbytnio od siebie. Ten kolor jeszcze dodam w niektóre miejsca. Może go rzucę jeszcze tu na choineczkę. I może jeszcze tutaj tak delikatnie go rzucę na to drzewo. Trochę za dużo. Jeszcze trochę wytracę ten kolor. Wezmę sobie kolor zielony, do tego ochrę. Zobaczę, jaki mi tutaj wyjdzie kolor. Jeszcze więcej ochry widzę. Zobaczmy, jaki tutaj, czy ten kolor będzie w porządku. Możemy go rzucić jako baza, czemu by nie. Ja sobie dodam trochę koloru czarnego. O, teraz chyba znacznie lepiej on się tu prezentuje. Tu i ochra. Teraz jest taki już naprawdę zgaszony. I jak już dodam, powiedzmy tu, zacznę tutaj podkreślać tą drogę. Tak samo tutaj. Tutaj może namaluję pierwsze drzewo. Dość gruby mam ten pędzel. Tak.
Tutaj. Zdecydowanie będzie to pasować. Ponownie wezmę sobie ochrę czerwony i czarny. I jeszcze tutaj poprawimy parę rzeczy i dodamy gałęzi. Więcej tutaj zaznaczę sobie, gdzie powinien padać cień. I to samo zrobię tu i tu. To będą takie, powiedzmy, wyznaczniki, gdzie ten cień ma być. I to samo tu sobie na razie zaznaczę i będziemy wiedzieć, że tutaj też będzie zacieniona ta droga. Dobrze, weźmy sobie niebieski, czerwony, stwórzmy taki fioletowy i trochę zielonego. Ciemny odcień. I zacznijmy może właśnie malować tutaj w niektórych miejscach. Specjalnie dodałam czerwony i niebieski po to, żeby to wszystko ze sobą współgrało. Teraz tak, tutaj musi być troszkę jaśniejsze, więc dodam ochrę. Może trochę za dużo, jeszcze trochę niebieskiego. I tutaj już musi być ten odcień jaśniejszy. Może teraz zrobimy sobie ten i jeszcze trochę jaśniejszy. Może jeszcze trochę tego żółtego, co został. Jeszcze trochę ochry. Wezmę sobie kolor żółty, dodam. O, troszkę mi się czarnego nabrało. Kolor żółty i ochra. Jeszcze trochę żółtego, dosyć dużo. I teraz jeszcze sobie właśnie tutaj rzucę gdzieniegdzie i tu niech będzie. Więc tu jeszcze dodamy zielonej i niebieskiej. Ten kolor rzucimy tutaj, gdzieniegdzie. To drzewo nie będzie takie wyraziste, bo nie będzie takie też ulistnione, bo troszeczkę szkoda, żebyśmy stracili te tło. Więc trochę jeszcze tu i tu. I starczy. Myślę, że nie musi być ono takie gęste. Ok. I teraz może zrobimy tak. Wezmę sobie ochrę i kolor żółty.
Tutaj może jeszcze dodam kapeczkę. To co wyszło i zaraz dodam na paletę jeszcze kolor żółty. Dobrze, weźmiemy sobie ten kolor żółty i biały. Bardzo jasny odcień. I tutaj sprawimy, że to drzewo będzie całkiem prześwietlone, więc możemy teraz tak delikatnie przejść tutaj, a potem zajmiemy się szczegółami. Dobrze, to zrobimy tak. Weźmiemy sobie ochrę czerwony i troszkę czarnego, trochę może żółtego, jeszcze trochę żółtego. I teraz może właśnie zaznaczmy tutaj drogę. Wezmę sobie ochrę z domieszką żółtego i kapkę czerwonego może. I też trochę niebieskiego. Co nam tutaj wyszło? Jeszcze ochra, żółty. Co nam tu wyszło? Coś takiego. Czemu by nie? Rzućmy to tutaj. Tak, gdzieniegdzie stworzymy takie różne odcienie. Tutaj dodamy trochę niebieskiego ochra. I teraz tak, no tutaj zdecydowanie będzie padał cień. I zresztą tutaj będzie bardzo dużo tego cienia. Nie może być inaczej. Tutaj mamy przecież drzewa. Wezmę sobie czarny i zielony. I też tutaj tak delikatnie zaznaczę jeszcze. I teraz może więcej koloru tego zielonego i tutaj jeszcze muszę zaznaczyć, bo tutaj gdzieniegdzie właśnie będzie padł ten cień. Weźmy zielony i żółty. Jeszcze trochę żółtego. I teraz tak, bo trzeba będzie gdzieś mniej więcej tutaj zaznaczyć, bo nie wszędzie tutaj oczywiście będzie cień, więc tutaj jeszcze sobie tak delikatnie rozjaśnimy. Na razie takim przejściowym kolorem. Gdzieniegdzie. Tutaj może jeszcze właśnie tak z tyłu, o tu. I zdecydowanie tutaj trzeba będzie na pewno. Tak samo tu. No, tutaj już pewnie powinno być ciemniej. Zaraz na to coś poradzimy. Teraz może wezmę sobie sam kolor żółty. Tutaj na bok. I tutaj już naprawdę poleje się słońce.
Tutaj myślę, że rozjaśnię tutaj ten kolor brązowy. Dodam troszeczkę żółtego. Zobaczmy, co tu nam wyjdzie. Ok. Dodam jeszcze troszkę ochry, żeby ten odcień był trochę cieplejszy i jeszcze wezmę sobie jakiś płaski pędzel i teraz zaznaczę mniej więcej jeszcze raz te pnie. Najpierw ciemnym kolorem. Używaliśmy tego koloru wcześniej, nie pamiętam do czego. W każdym razie bardzo ciemny. I tutaj poprawię w niektórych miejscach. Tam, gdzie pada cień na razie. A teraz możemy się pobawić w rozjaśnianie, czyli tutaj mamy ochrę i wezmę jeszcze kapkę czerwonego. O, coś takiego. Może jeszcze trochę białego. Niech to będzie taki odcień lekko zgaszony. I teraz ja tak sobie tu pozaznaczam korę. Ja robię to takimi jakby kreseczkami. Teraz wezmę sobie zielony, czarny i tu jeszcze zaznaczę ten cień. Wezmę sobie zielony, żółty. Na razie taki średni odcień, może trochę tego koloru. Ok. Tak mniej więcej jeszcze tu zaznaczę inne odcienie, ale już tak bez szaleństwa. Dobra. Teraz tylko takim rozczapiżonym pędzelkiem w różne strony będę tutaj malować, jakbym chciała zaznaczyć, że tutaj jest, powiedzmy, trawa. Parę jeszcze poprawek. Obraz jest już skończony. Jest dość prosty, ale może dzięki temu będzie pasował do wielu wnętrz. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym filmiku i powodzenia w malowaniu. Cześć!